To możliwe, że Anna Mucha odchodzi z M jak miłość. A serialowa Magda umrze po zażyciu narkotyków Łukasza Jakub Józefowicz? W tysiąc czterysta trzydziestym piątym odcinku M jak miłość Magda połknie śmiertelną truciznę, zmiesza leki na serce z kokainą. Lekarze będą walczyć o jej życie. Uratują ją? Aktorka zabrała głos w tej sprawie. Już wiadomo, czy Magda z M jak miłość przeżyje. W tysiąc czterysta trzydziestym piątym odcinku M jak miłość Magda sięgnie po tabletki na serce. Ale z fiolki wyciągnie narkotyk, który znalazł się tam przez przypadek. Chodakowska obudzi się w nocy zalana potem i powie Andrzejowi Krystian Wieczorek, że nie może oddychać. Wtedy zacznie się prawdziwy dramat. Budzyński wezwie pomoc i zadba o to, by Magda trafiła pod opiekę najlepszych specjalistów. W tysiąc czterysta trzydziestym szóstym odcinku M jak miłość będzie już wiadomo, co zaszkodziło Chodakowskiej. Łukasz zapadnie się wtedy po ziemię i zniknie na kilka dni. Będzie przerażony faktem, że Magda może przez niego umrzeć. W tysiąc czterysta trzydziestym szóstym odcinku M jak miłość Magda zostanie podłączona do respiratora. Lekarze zrobią wszystko, by uratować jej chore serce. Niestety z minuty na minutę sytuacja będzie coraz gorsza. Co będzie z Magdą w M jak miłość? Czy Chodakowska naprawdę umrze po zażyciu narkotyków?
Jej serce po przeszczepie nie zniesie toksycznej substancji? Między innymi o to fani pytali niedawno producentów serialu. W tej sprawie głos zabrała Anna Mucha. Aktorka sama odpowiedziała, twierdząc, że nigdzie się nie wybiera. Tak łatwo się mnie nie pozbędziecie. Chyba że mi serce pęknie. Ale o tym będzie w kolejnych odcinkach. Chodakowska będzie w krytycznym stanie, ale wyzdrowieje. Jej bliscy odetchną z ulgą, w tym Łukasz, który uniknie kary za spowodowanie śmierci. Naiwność ludzka nie zna granic. Po tym, co zrobiła Anka, jeszcze długo powinna starać się o zaufanie koleżanek. Tymczasem już w tysiąc czterysta trzydziestym drugim odcinku M jak miłość Magda, Kinga i Anka będą pić razem kawę i plotkować. Waszkiewicz oszukiwała, kłamała, kradła i cudem uniknęła śmierci. Po tym jak potrącił ją samochód, Magda uratowała ją. Udzieliła pierwszej pomocy i zadzwoniła po pogotowie. Chodakowska szybko wybaczyła jej też to, że zataiła romans z Budzyńskim i chciała wykorzystać ją, by się do niego zbliżyć. Nawet Kinga szybko daruje malarce to, że dla własnych korzyści została matką chrzestną jednej z bliźniaczek.
Myślisz, że Kinga mi uwierzyła, że nie zostałam matką chrzestną z wyrachowania? Zapyta Anka, gdy Zduńska pójdzie na piętro do córek. Inaczej nie wpuściłaby cię do domu. Nie musisz tu ze mną siedzieć. I tak już bardzo dużo dla mnie zrobiłaś. Wróć do domu, do Maćka, do Andrzeja. Szczęściaro. Tak łatwo się mnie nie pozbędziesz, mam kilka pytań, powie Chodakowska. Ale szybko o tym zapomni i wpadnie w wir plotek z kobietą, która jeszcze kilka dni temu chciała zrujnować jej związek. Pamiętacie, jak widywałyśmy się na ploteczki na Łowickiej? Kto by pomyślał, że będziemy sto lat później przy jednym stole? Zagaj Anka, gdy Kinga wróci do kuchni. No ja nie. Jezu, jak ty mi działałaś na nerwy. W zasadzie nic się nie zmieniło, zaśmieje się Magda. I tak oto panie zaczną rozmawiać o Kamilu Marcin Bosak i wspominać dawne czasy. To zadziwiające, jak szybko Kinga i Magda zapomniały o złych zamiarach Anki. Czujni widzowie M jak miłość dobrze wiedzą, że to tylko cisza przed burzą. Anka udobrucha przyjaciółki, żeby znów je skrzywdzić. Co się z nią dzieje? Magda oślepiona miłością do Andrzeja zupełnie zapomniała, że Anka zawsze była jej największą rywalką. Gdy koleżanka sprzed lat niespodziewanie wróciła do Warszawy, Chodakowska zapomniała o dawnych niesnaskach. Niestety Waszkiewicz wcale się nie zmieniła. W tysiąc czterysta dwudziestym trzecim odcinku M jak miłość po narodzinach Emilki Marysia Merklein i Zuzi Alicja Kłos. Anka ucieszy się na wieść, że zostanie matką chrzestną dziewczynek. Towarzyszyć jej będzie Andrzej wybrany na ojca chrzestnego. Anka będzie zachwycona wyborem Zduńskich. Ale Andrzej po raz kolejny będzie próbował przemówić jej do rozsądku. Twoja przyjaciółka nie do końca jest z tobą szczera. Bo chce cię poderwać? Zapyta głupio Magda, która zdaje się nie widzieć tego, co dzieje się wokół niej, odkąd w Warszawie pojawiła się Anka. Budzyński zrobił się spięty i reaguje nerwowo za każdym razem, gdy pada imię jego byłej kochanki. Mężczyzna wiele razy próbował zrzucić z ramion ten ciężar i powiedzieć Madzi o tym, co łączyło go z Waszkiewicz. Tymczasem ona nie chciała tego wiedzieć. Podkreślała, że nie interesuje ją jego miłosna przeszłość, skoro teraz są razem szczęśliwi. Efekt będzie taki, że mściwa Anka sama powie rywalce prawdę i to na przyjęciu na Deszczowej. Chodakowska zaleje się łzami i w jednej chwili znienawidzi Andrzeja i przyjaciółkę. Szkoda tylko, że wcześniej nie dała ukochanemu dojść.
Do słowa i bagatelizowała jego prośby o szczerą rozmowę.